Witaj w kolejnym odcinku wideoporadnika kursanta. Dziś wujek Dobra Rada opowie Wam o parkowaniu, skrzyżowaniu równorzędnym oraz skrzyżowaniu ze znakiem stop. Na najbliższym skrzyżowaniu skręcimy w prawo. W tej sytuacji mamy skrzyżowanie dróg równorzędnych, trzywlotowe, na którym pierwszeństwo ma uczestnik ruchu jadący z prawej strony. Po obu stronach drogi mamy parking prostopadły, gdzie możemy parkować zgodnie z tym, jak nakazują nam znaki poziome. Należy też pamiętać, że jesteśmy w strefie zamieszkania, w której postój możemy zrobić tylko w miejscach wyznaczonych do tego celu. Mamy wolne miejsce i będziemy parkować po prawej stronie. Wjazd przodem, wyjazd tyłem. Podjeżdżamy zawsze powoli z minimalną prędkością. Pamiętajmy, że zostało nam do przejechania dosłownie kilka metrów. Włączamy kierunkowskaz. Dojeżdżając do miejsca za samochodem, ustawiamy bok auta, za którym parkujemy, na połowie naszej bocznej szyby. Skręcamy koła do oporu w prawo i wolnym tempem wjeżdżamy, ustawiając przód samochodu prostopadle do krawężnika. Gdyby samochód ustawił się pod kątem do krawężnika, mamy możliwość zrobienia korekty toru jazdy. Parkowanie nie będzie zaliczone, jeśli nie utrzymamy odpowiednio dużego dystansu pomiędzy naszym autem a samochodem, za którym parkowaliśmy. Podczas wysiadania drzwi naszego samochodu muszą otwierać się na całą szerokość, nie hacząc o auto stojące obok. W trakcie cofania musimy upewnić się, że zachowamy bezpieczną odległość od samochodu stojącego obok. W przeciwnym wypadku egzaminator ma możliwość zakończyć egzamin wynikiem negatywnym. Włączamy kierunkowskaz w prawo i wyjeżdżamy. Cofamy powoli na półsprzęgle, obserwując w lusterkach tor jazdy samochodu. Oprócz toru jazdy musimy również zwrócić uwagę na najbliższe otoczenie. Robimy to patrząc przez tylnią szybę auta. Pamiętajmy, że jest to parking obustronny, a więc należy obserwować, czy z drugiej strony inny samochód również nie wyjeżdża z miejsca parkingowego. Na najbliższym skrzyżowaniu pojedziemy w lewo. Włączamy kierunkowskaz i rozglądamy się, czy po prawej stronie nic nie jedzie. Jest to skrzyżowanie równorzędne czterowlotowe. Wykonujemy skręt i będziemy parkować z lewej strony. Włączamy kierunkowskaz i wolnym tempem wjeżdżamy w miejsce parkingowe. Wyjeżdżamy w lewo, pamiętając o kierunkowskazach. Niewłączenie kierunkowskazu jest traktowane jako błąd. Znajdujemy się w strefie zamieszkania, a więc obowiązuje nas prędkość dwudziestu kilometrów na godzinę. Dojeżdżamy do skrzyżowania, gdzie mamy znak nakaz jazdy w lewo i znak stop. W tej sytuacji egzaminator nie podaje nam kierunku jazdy. Musimy więc sami podjąć decyzję, w którą stronę będziemy jechać. Włączamy kierunkowskaz w lewo, zgodnie z tym, jak nakazuje znak, a na końcu pasa zatrzymujemy samochód. Znak stop mówi nam o tym, że nie wolno nam wjechać na skrzyżowanie bez uprzedniego zatrzymania w miejscu, w którym mamy widoczność, a także o tym, że musimy ustąpić pierwszeństwa pojazdom jadącym tą drogą.